Synku, wybacz mamie, w tym roku nie będzie kolacji wigilijnej, powiedziała, próbując ukryć ból w głosie. Milioner, który usłyszał wszystko w milczeniu, nie wiedział, co powiedzieć. Pięć minut później zrobił coś, co na zawsze zmieniło tamten moment. Zasubskrybuj kanał i zanim zaczniemy tę historię, napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Życzymy miłego słuchania. Lidia Sadowska szła powoli między półkami supermarketu, jakby każdy produkt był decyzją, która mogła coś zmienić, coś uratować albo coś pogrzebać. Wózek był niemal pusty, a jej spojrzenie mówiło więcej niż słowa. Zmęczone, nieobecne, jakby już dawno wycofała się z walki, ale jeszcze nie potrafiła odpuścić. Obok niej, cicho i bez słowa, szedł Antek. Sześciolatek o oczach zbyt uważnych, zbyt poważnych jak na swój wiek. Nie zadawał pytań. Wyczuwał nastrój matki, jakby między nimi istniała niewidzialna nić, która przenosiła emocje bez potrzeby wypowiadania ich na głos. W dziale ze słodyczami jego mała dłoń sięgnęła po pudełko czekoladek. „Mamo, tylko jedną, proszę”, powiedział cicho, nieśmiało. Lidia zatrzymała się. Przez moment wyglądała, jakby musiała sięgnąć głęboko w siebie, żeby znaleźć odpowiedź. Jej ręka uniosła się i odebrała mu pudełko. „Nie dziś, synku.” Jej głos był spokojny, ale bez życia. Odłożyła czekoladki na miejsce, nie patrząc mu w oczy, bo widziała tam coś, czego nie chciała. Nadzieję, która gasła. Kilka kroków dalej, stojąc przy stoisku z serami, Aleksander Wysocki obserwował tę scenę. Ubrany w elegancki płaszcz, z telefonem w jednej ręce, udawał, że przegląda wiadomości, ale jego wzrok był wbity w kobietę i dziecko, których nie znał, a których ból, choć cichy, przebił się przez jego codzienną obojętność. Nie rozumiał, dlaczego nie potrafi przestać patrzeć. Był człowiekiem liczb, przedsiębiorca, właściciel jednej z największych firm budowlanych w kraju. Jego życie toczyło się między kontraktami, spotkaniami, inwestycjami. Wszystko miało wartość, wszystko miało sens. A teraz... Teraz czuł coś, czego nie mógł przeliczyć na żadne cyfry. Podświadomie ruszył za nimi. Nie chciał być widziany. Zatrzymał się w odpowiednim momencie, gdy Lidia i Antek stanęli przy kasie. Zauważył, że w ich koszyku były tylko podstawowe rzeczy. Mleko, chleb, kilka ziemniaków, trochę kaszy, paczka taniej herbaty. Zwrócił się do kierownika sklepu. Zapłacę za wszystko, co mają. Dodajcie karpia, pierogi i ciasto. Powiedział to szeptem, stanowczo, bez oczekiwania wdzięczności. Kierownik tylko skinął głową, jakby już nie pierwszy raz miał do czynienia z takimi sytuacjami, choć ta była inna. Gdy Lidia usłyszała od kasjerki, że jej zakupy zostały już opłacone, zmarszczyła brwi. Ale kto? Kasjerka uśmiechnęła się lekko. To prezent świąteczny.
Lidia spojrzała na rachunek w dłoni. Nie rozumiała. Czuła, jak coś w niej się napina, jakby jednocześnie chciała płakać i uciekać. Antek natomiast aż podskoczył. Widzisz, mamo, Mikołaj istnieje. Ale ona nie odpowiedziała. Rozglądała się nerwowo, próbując zrozumieć, co właśnie się wydarzyło. I wtedy ich spojrzenia się spotkały. Aleksander udawał, że patrzy w inną stronę, ale było za późno. Lidia dostrzegła jego twarz i coś w niej zadrżało. Nie znała go, ale czuła, że ten mężczyzna nie był przypadkiem, a Aleksander poczuł, jakby coś właśnie się przesunęło wewnątrz niego, jakby jakaś stara, dawno zapomniana część siebie obudziła się po długim śnie. Nie odezwał się, nie podszedł. Wyszedł ze sklepu, zanim zdążyła się zbliżyć. Tego wieczoru Lidia długo siedziała przy kuchennym stole. Antek zasnął z uśmiechem, ściskając pluszowego misia, który znalazł się w ich torbie nie wiadomo jak. Na stole leżały zakupy. Karp, pierogi, ciasto, wszystko pachnące, prawdziwe, świąteczne. To było jak sen, jak prowokacja losu. Lidia miała ochotę to wszystko wyrzucić, ale jednocześnie nie potrafiła, bo w tej hojności, która przyszła znikąd, czuła coś więcej. Jakby ktoś mówił jej bez słów: wiem, widzę. Aleksander wrócił do swojego mieszkania na ostatnim piętrze wieżowca, w którym każda ściana była zimna i idealnie gładka. Usiadł w fotelu, nalał sobie whisky i przez chwilę tylko siedział w ciszy. Na ekranie telefonu migotały powiadomienia, spotkania, oferty, zaproszenia. Wszystko, co zwykle nadawało sens jego dniom. Ale teraz nic z tego nie miało znaczenia. Myślał o tej kobiecie i o dziecku, i o tym spojrzeniu. Krótkim, ale tak głębokim, że coś w nim pękło. Kilka dni później Aleksander znów pojawił się w tym samym sklepie. Nie miał potrzeby niczego kupować, ale wiedział, że musi ją znów zobaczyć. Nie widział jej. Nie tego dnia, ani następnego. Ale to już nie miało znaczenia. Coś się zaczęło, a on nie miał pojęcia, dokąd go to zaprowadzi. W tym czasie Lidia zaczęła zadawać sobie pytania, których wcześniej unikała. Kim był ten mężczyzna? Dlaczego to zrobił? Czego chciał? Ale jedno wiedziała na pewno. Ten gest, niechciany, nieproszony, zmienił coś w niej. I to coś nie dawało jej spokoju. Zbliżały się święta, ale to, co miało się wydarzyć, nie miało nic wspólnego z opłatkiem ani kolendami. Czekało w cieniu. Z milczenia miało narodzić się coś większego. Coś, co zacznie się w chwili, gdy Lidia ponownie spotka Aleksandra.
Aleksander obudził się antes do zwykle, choć nie spał mu i to tej nocy. Przewracał się w łóżku, a w jego głowie krążył obraz. Nie twarz Lidii, nie spojrzenie chłopca, ale coś bardziej nieuchwytnego. Jak echo czegoś, co powinno zostać zapomniane, a jednak wracało z niepokojącą wyrazistością. O dziesiątej rano zadzwonił do sekretarza. Nie przyjdę. Głos miał chłodny, bez wyjaśnień, bez emocji. Po drugiej stronie zapadła cisza. Gala została zaplanowana od tygodni, panie Wysocki. Anuluj, albo zrób to beze mnie. Rozłączył się, zanim sekretarz zdążył odpowiedzieć. Odłożył telefon, wstał, podszedł do okna i przez kolejne godziny siedział w fotelu, nie robiąc nic. W jego świecie nie było miejsca na impuls, a jednak coś w nim pękło. Był jak maszyna, do czasu. Bo kiedy mechanizm traci rytm, wszystko zaczyna się chwiać. Po południu wyszedł z mieszkania i skierował się do sklepu z zabawkami. Przeszedł obojętnie obok nowoczesnych plastikowych robotów i zatrzymał się przy półce z drewnianymi pociągami. Wybrał jeden, ręcznie robiony, prosty, z czerwonym kominem. Potem jeszcze sweter, niebieski, miękki, bez wzorów, dla chłopca. Nie zadawał sobie pytań. Po raz pierwszy od lat robił coś, bo tak czuł. Punktualnie o siedemnastej zaparkował pod starym budynkiem z balkonami zardzewiałymi od lat. Wcisnął przycisk domofonu. To ja, Aleksander z supermarketu. Cisza po drugiej stronie trwała dłużej, niż się spodziewał. W końcu odpowiedź. Proszę wejść. Drzwi zaskrzypiały. W mieszkaniu na drugim piętrze czekało coś, czego się nie spodziewał. Nie chodziło o wystrój. Było skromnie, czysto. Pachniało świeżo zmieloną kawą i mydłem. Chodziło o atmosferę, o coś, czego nie czuł w swoim luksusowym apartamencie. Pierwszy wybiegł Antek. To pan od Mikołaja! Zawołał z zachwytem, rzucając się w kierunku drzwi. Aleksander uśmiechnął się lekko i uklęknął, podając mu zapakowaną paczkę. Nie tylko jego pomocnik. Chłopiec rozpakował prezent z entuzjazmem, jakiego Aleksander nie widział u żadnego dziecka od lat. Zza drzwi wyłoniła się Lidia. W ręku trzymała ściereczkę, jakby w pośpiechu wytarła ręce. Zatrzymała się zaskoczona. Nie musiał pan, powiedziała cicho. Może nie, ale chciałem, spojrzał na nią spokojnie. Wymienili spojrzenia. Przez moment nikt się nie odezwał, ale w tej ciszy było coś więcej niż milczenie, jakby oboje wiedzieli, że właśnie przekroczono niewidzialną granicę. Lidia skinęła głową. Kawa?
Chętnie. Usiedli w kuchni. Antek bawił się pociągiem na dywanie. Aleksander trzymał filiżankę ostrożnie, jakby nie chciał zniszczyć czegoś delikatnego. Spojrzał na półkę pełną książek, na dziecięce rysunki przypięte magnesami do lodówki, na rachunki ułożone w schludny stosik przy aparacie telefonicznym. Nie powiedział tego na głos, ale widział wszystko. Lidia również obserwowała. Choć starała się zachować dystans, coś w nim ją intrygowało. Nie chodziło o bogactwo, o gest z supermarketu, ale o to, że wydawał się pusty, za bardzo opanowany, za bardzo kontrolowany. I właśnie w tej kontroli była luka, miejsce, do którego mogła zajrzeć. Dlaczego pan tu przyszedł? Zapytała w końcu. Jej głos nie był ani chłodny, ani ciepły, był ludzki. Aleksander spojrzał na nią długo. Bo nie mogłem przestać o was myśleć. Słowa zawisły w powietrzu. Nie były romantyczne, nie były też obietnicą. Były prawdziwe. Lidia spuściła wzrok. Nie jestem kobietą, do której tacy ludzie jak pan przychodzą z wizytą. Aleksander odchylił się na krześle. Może właśnie dlatego przyszedłem. Zapanowało krótkie milczenie. Antek podszedł do niego i podał kawałek pociągu, który się odczepił. Pomoże pan? Aleksander wziął zabawkę, spojrzał na drobny mechanizm, złączył go powoli i oddał chłopcu. Proszę bardzo, panie maszynisto. Antek się zaśmiał. Lidia obserwowała ich z kuchennego progu. Nie pamiętała, kiedy ostatni raz widziała swojego syna takiego szczęśliwego, ale nie ufała tej chwili. Jeszcze nie. Kim pan jest, panie Wysocki? Zapytała nagle. Aleksander uniósł brwi. Nie wiem już sam, ale chyba ktoś, kto czegoś szuka. Może nieświadomie, może od dawna. Lidia odetchnęła głęboko. Nie wiem, co pan myśli, że tu znajdzie, ale ja nie mam nic do zaoferowania, poza normalnym życiem. A może właśnie to jest to, czego mi brakowało. I wtedy spojrzeli na siebie inaczej. Nie jak nieznajomi, nie jak ludzie z dwóch różnych światów, ale jak ktoś, kto przez przypadek znalazł drugiego człowieka na progu zupełnie innej historii. Gdy Aleksander wrócił do domu, wszystko wydawało się jeszcze bardziej puste niż wcześniej. Zdjął płaszcz, rzucił klucze na marmurowy blat i usiadł w ciszy. Nie chciał myśleć, ale myśli same napływały. O kobiecie, która nie udawała, o dziecku, które ufało bezwarunkowo, o ciszy, która nie bolała. W jego głowie pojawiło się wspomnienie. Ojciec. Chłodny, surowy, Matka cicha, wycofana. Dom pełen sukcesów, ale pozbawiony miłości. I wtedy zrozumiał. Nie chodziło o Lidię, nie chodziło o chłopca. Chodziło o niego, o to, że ktoś go zobaczył i nie uciekł. Nazajutrz miał kolejne spotkanie zarządu, ale wstał wcześniej, wziął prysznic, ubrał się jak zawsze. Ale coś w jego spojrzeniu się zmieniło. Wyszedł z mieszkania z planem, z planem, którego jeszcze do końca nie znał, ale wiedział jedno – musiał znów ją zobaczyć. Zaczęło się niewinnie, niemal niezauważalnie. Aleksander pojawiał się raz w tygodniu, potem częściej. Zawsze z jakimś pretekstem. Zabawka dla Antka, książka dla Lidii, ciasto, które akurat zostało po spotkaniu firmowym. Nikt nie wierzył w te wyjaśnienia, ale nikt ich też nie podważał. Przechodziłem obok. Nie wiedziałam, że Wrzeszcz leży na trasie z centrum, odpowiadała Lidia z lekkim uśmiechem, nie podnosząc wzroku z nad herbaty. Antek przyzwyczaił się do obecności Aleksandra jak do czegoś pewnego. Biegał do drzwi, zanim zdążył zadzwonić domofon. Siadał obok niego na podłodze, pokazując kolejne budowle z klocków i słuchając historii, które Aleksander wymyślał na poczekaniu, z początku niepewnie, później z autentycznym zaangażowaniem. Wieczory stawały się coraz dłuższe. Najpierw herbata, potem rozmowy. O książkach, o dzieciństwie, o rzeczach banalnych i trudnych jednocześnie. Milczenia między nimi nie były już krępujące. Wręcz przeciwnie, czasem mówiły więcej niż słowa. Jednej nocy, gdy Antek zasnął w swoim pokoju, a Lidia i Aleksander siedzieli na dywanie, próbując złożyć zniszczony wagonik z drewnianego pociągu, on powiedział cicho: „Nie pamiętam, kiedy ostatni raz się śmiałem”. Jej dłonie zatrzymały się na chwilę. To dobrze. Zaczyna się od śmiechu. Spojrzał na nią uważnie. Nie uśmiechnęła się, nie próbowała złagodzić wagi tej odpowiedzi, ale w jej oczach była prawda. I coś jeszcze. Coś, co zaczynało się krystalizować. Ale równowaga, którą budowali, była krucha. Świat Aleksandra zaczął zadawać pytania. Najpierw subtelnie, potem coraz głośniej. Sekretarka zapytała, dlaczego odwołuje spotkania popołudniowe. Partnerzy biznesowi zaczęli kręcić głowami z dezaprobatą. Jego siostra, która pojawiała się tylko na święta, napisała zdawkową wiadomość. Podobno znów robisz coś głupiego. I w końcu była żona. Zadzwoniła bez zapowiedzi. Jej głos był chłodny, jak zawsze, ale podszyty pogardą. Ty naprawdę spędzasz czas z kobietą z Wrzeszcza. To nie twoja sprawa, odpowiedział, z trudem panując nad głosem. Ależ oczywiście, że nie. Twoje kryzysy wieku średniego to już tradycja. Tylko tym razem nie kupujesz samochodu, tylko biedę z dzieckiem? Zamknął oczy i rozłączył się bez słowa. Te słowa go dotknęły bardziej niż chciał przyznać. Nie dlatego, że były prawdziwe, ale dlatego, że gdzieś w głębi bał się, że inni też tak pomyślą.
Tego wieczoru przyjechał do Lidii bez uprzedzenia. Jego twarz była zamknięta, oczy błyszczały gniewem, którego nie umiał już ukryć. Lidia otworzyła drzwi i wiedziała od razu, że coś się stało. Wszedł, nie czekając na zaproszenie, i stanął pośrodku kuchni jak obcy. Może to wszystko błąd, powiedział nagle bez wstępu. Lidia oparła się o stół i patrzyła na niego długo. A jeśli uważasz, że dobro jest błędem, to naprawdę jesteś biedny. Jej głos nie był złośliwy, był spokojny, ale niósł w sobie ciężar prawdy, która bolała. Aleksander spuścił wzrok. Chciał coś powiedzieć, ale nie potrafił. Nie miał odpowiedzi. Z drugiego pokoju wyszedł Antek. Przetarł oczy, usłyszał podniesione głosy. Podszedł ostrożnie. Pan Aleksander już nie wróci? Zapytał szeptem z oczyma pełnymi łez. Aleksander zamarł. Pochylił się, uklęknął przy chłopcu i położył dłoń na jego ramieniu. Wrócę, Antek, zawsze wrócę. Ale nawet wypowiadając te słowa, w środku czuł, jak coś w nim pęka. Jak gdyby nie był pewien, czy może dotrzymać tej obietnicy. Został tylko chwilę dłużej. Potem wyszedł, nie odwracając się. Lidia nie zatrzymała go. Nie była kobietą, która prosi, ale gdy drzwi się zamknęły, usiadła i przez długie minuty patrzyła w jeden punkt, jakby próbowała zatrzymać w sobie to, co właśnie zaczęło się wymykać. W kolejnych dniach milczeli. Aleksander nie dzwonił, nie pisał, nie jechał. Lidia próbowała się skupić na pracy, na Antku, na codziennych obowiązkach, ale czuła, że coś w niej zostało przecięte. Nie pozwoliła sobie płakać. Ale gdy wieczorem sprzątała zabawki, natknęła się na wagonik z pociągu, ten sam, który naprawiali razem. Trzymała go w dłoni długo, a potem schowała do szuflady. Aleksander siedział w gabinecie. Przed nim stos dokumentów, laptop, telefon, wszystko uporządkowane. Wszystko zgodnie z harmonogramem, ale nic nie miało sensu. Każde spojrzenie kolegów z pracy brzmiało jak zarzut. Każde słowo byłej żony, które przypominał sobie wieczorami, bolało. Nie potrafił wrócić do tamtego świata, ale nie wiedział też, jak być częścią nowego. Nie był mężczyzną, który przepraszał, ale czuł, że jeśli nie zawalczy, straci coś, czego nie potrafił jeszcze nazwać, ale co już stało się jego częścią. W piątek, po zamknięciu biura, pojechał bez planu. Zatrzymał się przed budynkiem Lidii i patrzył w okna. Nie zapaliło się żadne światło, ale nie ruszył się z miejsca. Czekał. I kiedy w końcu drzwi kamienicy się otworzyły i zobaczył ją wychodzącą, trzymającą Antka za rękę, wiedział jedno.
Nie może już uciec. Minęły dwa tygodnie, a Aleksander nie przyszedł. Ani razu nie zadzwonił. Nie pojawił się pod drzwiami, nie zostawił żadnej wiadomości, nie wysłał choćby jednego es em es a. Lidia powtarzała sobie, że to lepiej, że spokój wrócił, że życie znowu toczy się utartym rytmem, bez niespodzianek i bez fałszywej nadziei. Ale co noc, kiedy Antek już spał, siadała w kuchni i patrzyła na pustą filiżankę. Tę samą, którą zawsze podstawiała przed Aleksandrem, zbyt ciężka, by ją schować, zbyt pełna wspomnień, by ją zignorować. Cisza w ich mieszkaniu nie była już zwykłą ciszą, stała się obecnością, cieniem, który poruszał się między ścianami, przypominając o wszystkim, co mogło być i nie było. Na dzień przed Wigilią nie czekała już na nic. Umyła podłogę, powiesiła zasłonki, upiekła skromne ciasto. Antek narysował choinkę i postawił ją obok starego kalendarza adwentowego. Kiedy ktoś zapukał do drzwi, Lidia nie spodziewała się nikogo. Otworzyła z rezygnacją niemal odruchowo, ale tam stał on, Aleksander. Ten sam płaszcz, ta sama sylwetka, ale oczy inne. Jakby coś w nim pękło, jakby wreszcie przestał się ukrywać za murem własnej dumy. W rękach trzymał kartkę, zgiętą, trochę pogiętą. Rysunek, ten sam, który Antek przykleił na jego lodówce. Trzy postacie trzymające się za ręce. Nie mogłem tego zdjąć z lodówki, powiedział cicho. Głos miał szorstki, ale prawdziwy. Lidia patrzyła na niego długo, nie ruszając się z progu. Więc dlaczego wróciłeś? Zacisnął palce na kartce, jakby bał się, że jeśli ją puści, wszystko się rozpadnie. Bo bez was nic nie ma sensu. Ani praca, ani pieniądze. Nic. Słowa nie były piękne. Były surowe. Wydarte z głębi. Ale właśnie dlatego Lidia uwierzyła. Podeszła bliżej, stając zaledwie o krok od niego. My nie potrzebujemy milionera, Aleksander. Jej głos był spokojny, ale twardy. Potrzebujemy człowieka. Opuścił wzrok. Wiem. Wziął głęboki oddech. Więc pozwól mi spróbować być nim. Stała tak jeszcze chwilę, jakby ważyła jego obecność, jakby próbowała poczuć, czy to jeszcze ból, czy już decyzja. A potem odsunęła się, robiąc miejsce w drzwiach. Nie musiał pytać. Wszedł powoli, ostrożnie, jak ktoś, kto wie, że wchodzi do miejsca, gdzie nie wystarczy tylko być. Trzeba zasłużyć. Z salonu dobiegły szybkie kroki. Antek wybiegł i na jego widok zamarł. Wiedziałem, że wrócisz. Rzucił się na niego z ramionami otwartymi. Aleksander uklęknął i objął chłopca mocno. Zamknął oczy. Nie potrzebował niczego więcej. W tym objęciu było wszystko. Przynależność, dom, sens. W głowie Aleksandra pojawiło się wspomnienie z dzieciństwa. Jak sam siedział przy stole. Ojciec milczał, matka w napięciu parzyła herbatę.
Jak nigdy nie było miejsca na czułość, jak każde święta były grą pozorów. A teraz... Teraz czuł coś innego. Czuł, że ma wybór i wybrał. Tego wieczoru nie było prezentów, nie było wystawnych potraw. Była zupa z soczewicy, kilka pierogów, makowiec, który trochę się przypalił. Była choinka, skromna, ale pełna dziecięcych ozdób. Był śmiech, prawdziwy. I cisza, która już nie bolała. Antek zasnął na kanapie z głową na kolanach Aleksandra. Lidia przykryła go kocem, a potem usiadła obok, milcząc. Boję się, powiedział nagle Aleksander. Nie wiem, jak to robić. Jak być człowiekiem, którego potrzebujecie. Spojrzała na niego łagodnie. Nie musisz wiedzieć, wystarczy, że przestaniesz uciekać. Minęły dni, potem tygodnie. Aleksander nie wrócił do dawnego życia. Pracował mniej, bywał częściej. Odpowiadał na pytania lakonicznie. Ludzie przestali rozumieć, ale on przestał się tłumaczyć, bo zrozumiał jedno: są rzeczy, które nie potrzebują wyjaśnień, wystarczy, że są. Na jego lodówce wisiał nadal rysunek Antka. Trzy postacie trzymające się za ręce, ale obok zawisła nowa kartka, narysowana wspólnie przez cztery ręce. Były na niej cztery postacie: Lidia, Antek, Aleksander i jedno miejsce puste, nie jako brak, jako obietnica.